Instytucja, jaką są Polskie Lasy Państwowe, ma już sto lat. W związku z tym jubileuszem rozmawialiśmy z rzecznikiem prasowym Nadleśnictwa Bielsko.
Ta instytucja jest powołana do tego, żeby zarządzać mieniem Skarbu Państwa, którym są lasy. Skarb Państwa, czyli całe nasze państwo polskie, posiada no, gdzieś około trzydzieści procent powierzchni Polski w postaci lasów. I no, ktoś tym całym ogromnym terenem musi zarządzać, ktoś go musi pilnować i ktoś w końcu musi na nim gospodarować. I do tego właśnie powołano taką instytucję, Lasy Państwowe, obecnie Państwowe Gospodarstwo Leśne, Lasy Państwowe, dokładnie taka, tak brzmi cała nazwa. No i właśnie w tym roku obchodziliśmy setną rocznicę powstania tej instytucji. Rozporządzeniem prezydenta Rzeczpospolitej dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku powołana została jednostka Lasów Państwowych do życia i za zadanie dostała gospodarowanie lasami własności Skarbu Państwa.
Jak wygląda gospodarka leśna na terenie Lasów Państwowych?
Gospodarowanie lasami to jest bardzo złożony proces. My w tym gospodarowaniu lasami oczywiście posiłkują, posiłkujemy się przepisami prawa i takim podstawowym aktem prawnym, który tutaj stosujemy, jest ustawa o lasach. I ta właśnie ustawa o lasach mówi nam, jakie my zasady tej gospodarki leśnej musimy przyjąć. Ponieważ gospodarkę można poprowadzić w różnym kierunku. Gospodarka, jak sama nazwa wskazuje, można się domyślić z tej, z tej nazwy, że chodzi tu o to, żeby prowadzić jakąś, jakiś racjonalny ciąg działań, ciąg zabiegów, które doprowadzą nas do jakiegoś efektu gospodarczego, czyli coś z tego lasu mieć będziemy. Ustawa o lasach mówi, jakie to mają być efekty. I przede wszystkim podstawowym efektem, który my mamy osiągnąć, jest zachowanie lasu, czyli to, że ten las jest, był i będzie. To jest naszym podstawowym celem. Natomiast kolejne Efekty, które daje nam do zrealizowania ustawa, są równie ważne. I tymi równie ważnymi efektami są zachowanie zasobów przyrodniczych, są udostępnianie lasów dla szeroko pojętego społeczeństwa, dla wszystkich ludzi, również dla naukowców, również dla na przykład sił zbrojnych, dla służb ratunkowych. Natomiast jest również w tych lasach ten efekt stricte gospodarczy, czyli lasy, wiadomo, las jest źródłem no chyba najbardziej ekologicznego materiału na świecie, którym jest drewno. To jest materiał w pełni ekologiczny, w pełni odnawialny, bardzo łatwy do wyprodukowania i bardzo łatwy do utylizacji. I my to drewno na samym końcu produkujemy.
Jak lasy państwowe łączą gospodarkę leśną z opieką nad terenami o charakterze rezerwatów?
To wszystko bardzo zależy od, od jakby lokalnych uwarunkowań. Natomiast no, ustawa o lasach stawia przed nami taką bardzo, takie bardzo trudne zadanie łączenia wszystkich tych funkcji jednocześnie we wszystkich miejscach lasu. I to jest naprawdę zadanie trudne i nad tym obecnie toczy się najbardziej ożywiona dyskusja. Czy to tak musi być? Oczywiście ta funkcja może rezerwatowa, ona już nie jest łączona z innymi funkcjami lasu, bo jeżeli jakiś las jest uznany za rezerwat przyrody, no to wiadomo, że on tutaj się zmieniają trochę reguły gry. Tutaj już wchodzi ustawa o ochronie przyrody i tam działania wszystkie są oparte o tą funkcję ochronną, ochrony przyrody. Natomiast musimy sobie też zdać sprawę z tego, że rezerwat przyrody to nie zawsze jest pozostawienie jakiegoś fragmentu przyrody samego sobie. Oprócz ochrony biernej, która nam się tak bardzo kojarzy z, z ochroną rezerwatową, jest również ochrona czynna. I w wielu rezerwatach tą ochronę czynną się prowadzi, ponieważ są pewne zbiorowiska roślinne, są pewne ekosystemy, których nie da się utrzymać bez czynnej ochrony. Podobnie jest z niektórymi lasami. To nie chodzi tylko o inwazyjne rośliny, je też e, musimy usuwać, natomiast e, są pewne e, jakby struktury lasu, e, które nie są do utrzymania e, bierną ochroną, czyli jak pozostawimy las e, sam sobie, to on w pewnym dąży do pewnego e, stadium, my to nazywamy to stadium klimaksem, e, czyli takiej, takiego stadium równowagi. Ale to stadium równowagi nie może być osiągnięte na przykład w świetlistej dąbrowie, która musi być gospodarowana Musi być utrzymywana, utrzymywany drzewostan w odpowiednim zwarciu, w odpowiedniej strukturze, po to, żeby te rośliny runa, które w tej świetlistej dąbrowie są najbardziej cenne, miały okazję zaistnieć, miały okazję żyć, miały okazję się pokazać. Sporo znamy takich przykładów rezerwatów, w których obiekt ochrony z rezerwatu, możemy powiedzieć, ucieka. Czyli tam, gdzie jest chroniony, tam nie rośnie, tam przestaje rosnąć, a tam, gdzie nie jest chroniony, to ma się świetnie. Pierwszy przykład z brzegu, jaki mi przychodzi na myśl, pióropusznik strusi w Puszczy Niepołomickiej. W rezerwacie to jest taka duża paproć, pewnie ktoś widział, a jeżeli nie widział, zapraszam, w internecie można zobaczyć. W rezerwacie ten pióropusznik się wycofuje, ma coraz mniejsze znaczenie, natomiast w lesie gospodarczym, w rowach użytkowanych przez, przez gospodarkę leśną rośnie i ma się świetnie.
A jak Lasy Państwowe odnoszą się do postulatu środowisk ekologicznych, by ograniczyć gospodarkę leśną w lasach wokół miast?
Przez całą Polskę w tym momencie przetacza się dość duża dyskusja na temat takiego bardzo pojemnego hasła lasów społecznych. Tak do końca nikt nie wie, co pod tym pojęciem się kryje, natomiast jest to takie hasło klucz. To mają być lasy, które są bardziej przyjazne społeczeństwu. Z tym, że no tutaj mamy wątpliwości co do samej definicji jakby tych lasów i tego, jak te lasy mają być zagospodarowane i czy w ogóle mają być zagospodarowane. I tutaj pod tym kątem właśnie się spotykamy ze stroną społeczną. My staramy się o to, żeby ta strona społeczna jakby miała jak najszerszy zasięg, żebyśmy nikogo tutaj w tych spotkaniach, w tych rozmowach nie pominęli. Przy okazji tego spotkania z panem, z udziałem pana ministra pokazały się tutaj grupy społeczne u nas przed siedzibą nadleśnictwa, które wyrażały swoje zdanie. No i były to różne grupy społeczne, miały różne zdania, miały różne postulaty. Także chcielibyśmy te wszystkie postulaty zebrać, chcielibyśmy do nich usiąść, no i spróbować je pogodzić, bo to czasami są rzeczy, które są do pogodzenia trudne. Chcielibyśmy się w dalszej kolejności dowiedzieć, Jak strona społeczna wyobraża sobie właśnie to wspomniane wcześniej zagospodarowanie tego lasu. Czy, czy wyobraża sobie, że tam w ogóle nic nie będzie robione, a jeżeli będzie coś tam robione, to co i w jakim zakresie? Bo tutaj musimy sobie na to też odpowiedzieć. Więc e, jesteśmy w ciągu rozmów, w ciągu konsultacji. Wszystkiemu temu sprzyja i nadzoruje to zarówno Regionalna Dyrekcja Lasów Państwowych w Katowicach, jak i Generalna Dyrekcja, jak i sam pan minister, co mieliśmy tutaj okazję zobaczyć, był na spotkaniu i, i brał udział w, aktywnie w dyskusji, także myślę, że jesteśmy na dobrej drodze. Niestety proces ten musi trwać, więc no, nie zrobimy tego od ręki, nie zrobimy tego wszystkiego naraz, ale myślę, że, że zmierzamy, zmierzamy we właściwym kierunku.